58. Testament. Gdy Barrois wyszedł, Noirtier spojrzał na Valentine z przejęciem wyrażającym spryt i wiele obiecującym. Dziewczyna zrozumiała to spojrzenie, ale Villefort także, to też zachmurzyło mu się czoło i zmarszczyły brwi. Przysunął sobie krzesło, usadowił się i czekał. Noirtier spoglądał na niego z całkowitą obojętnością. Kątem zaś oka dał wnuczce znak, aby się nie martwiła i też została w pokoju. Po 3 kwadransach wrócił sługa z notariuszem. Drogi panie, rzekł Villefort, przywitawszy się z nim, został pan wezwany przez obecnego tu pana Noirtiera de Villefort. Paraliż odjął mu władzę w członkach i głos. Tylko my, najbliżsi, jesteśmy w stanie pochwycić strzępy jego myśli. Noirtier spojrzał na Valentine wzrokiem tak poważnym i rozkazującym, że natychmiast się odezwała. Proszę pana, ja rozumiem wszystko, co dziadek chce powiedzieć. Tak, zawtórował sługa. Absolutnie wszystko. Mówiłem o tym panu notariuszowi, jak tu szliśmy. Państwo wybaczą, rzekł notariusz do Villeforta i Valentine, ale to jeden z tych przypadków, w których prawnik nie może postępować nierozważnie, bo mógłby się narazić na poważną odpowiedzialność. Aby akt był prawomocny, muszę najpierw koniecznie być przekonany, żem właściwie zinterpretował wolę klienta. A w tym przypadku nie mogę być nawet pewien, czy pan Noirtier wyraża aprobatę, czy też dezaprobatę, bo przecież jest niemy. Zważywszy na jego kalectwo, nie mogę jasno stwierdzić, czego sobie życzy, a czego nie. Dlatego też moje usługi są tu zupełnie niepotrzebne, a nawet byłyby wykonywane niezgodnie z prawem. I notariusz uczynił krok do wyjścia. Na ustach prokuratora zarysował się niemal niedostrzegalny uśmiech triumfu. Noirtier spojrzał na Valentine z takim cierpieniem w oczach, że natychmiast zastąpiła drogę notariuszowi. Proszę pana, odezwała się, języka, którym porozumiewam się z dziadkiem, można się nauczyć bardzo łatwo. Mogę pana tego nauczyć w kilka minut. Proszę powiedzieć, czego panu trzeba, abyś miał pan całkowicie spokojne sumienie. No, bo akt był ważny, muszę mieć pewność, czy klient wyraża aprobatę, czy też dezaprobatę. Testator może być chory na ciele, ale musi mieć zdrowy umysł. A więc dzięki dwóm znakom upewni się pan, że mój dziadek jest w pełni władz umysłowych. Dziadek nie może mówić ani się poruszać, ale gdy chce powiedzieć tak, zamyka oczy, a gdy chce powiedzieć nie, mruga nimi. Wystarczy to panu, aby się z dziadkiem porozumieć. Proszę spróbować. W spojrzeniu, które starzec przesłał Valentine, malowało się tyle czułości i wdzięczności, że zrozumiał jej sam notariusz. Słyszał pan i zrozumiał wszystko, co powiedziała pańska wnuczka? Zapytał. Noirtier przymknął powoli oczy i otwarł je po chwili. I potwierdzasz pan to, co powiedziała? To znaczy, czy potwierdzasz pan znaki, dzięki którym, jak mówiła, komunikujesz pan swoje myśli? Tak, dał znak starzec. Czy to pan kazałeś mnie wezwać? Tak. Aby spisać testament? Tak. I nie chcesz pan, bym odszedł, nim nie spiszemy tego testamentu?
Sparaliżowany zamrugał żywo oczyma. Już pan rozumiesz? Zagadnęła Valentine. Będzie miał pan spokojne sumienie? Ale zanim notariusz zdołał odpowiedzieć, Villefort odprowadził go na stronę. Czy sądzisz pan, że tak straszliwy wstrząs fizyczny, jakiego doznał mój ojciec, mógł nie wpłynąć wcale na jego władze umysłowe? No, to mnie zbyt nie martwi, odparł notariusz. Zastanawiam się tylko, jak odgadniemy jego myśli, aby sprowokować odpowiedzi. Widzisz więc pan, że to niemożliwe. Valentine i starzec słyszeli tę rozmowę. Noirtier spojrzał na Valentine stanowczo. Było oczywiste, że wymaga od niej jakiejś repliki. Niech się pan tym nie martwi, rzekła do notariusza. Choć trudno odgadnąć, co dziadek ma na myśli, a raczej tylko się tak panu wydaje. Przekażę jego myśli tak, aby nie było żadnych wątpliwości. Od 6 lat opiekuję się dziadkiem. Może sam panu powiedzieć, czy choć jedno jego życzenie zostało niespełnione, dlatego, że nie udało mi się go zrozumieć. Nie, dał znak starzec. Wobec tego spróbujmy, zgodził się notariusz. Zgadza się pan, aby wnuczka służyła panu za tłumaczkę? Tak, to dobrze. A więc czego pan sobie ode mnie życzysz i jaki akt mam sporządzić? Valentine wymieniła wszystkie litery alfabetu aż do T. Przy tej literze Noirtier zatrzymał ją wzrokiem. Chodzi panu o literę T, odezwał się notariusz. Widać wyraźnie. Proszę poczekać, rzekła Valentine i zwróciła się do dziadka. Ta, T, starzec dał znak przy drugiej sylabie. Valentine wzięła słownik i pod uważnym spojrzeniem notariusza zaczęła przewracać kartki. Wzrok Noirtiera zatrzymał jej palec przy słowie testament. Testament, zawołał notariusz. To oczywiste. Pan Noirtier chce spisać testament. Tak, potwierdził Noirtier. Przyznaj się pan, zwrócił się notariusz do osłupiałego Villeforta, że to jest coś niesłychanego. Istotnie, odparł Villefort. A czymś jeszcze bardziej niesłychanym będzie ów testament, bo doprawdy nie wydaje mi się, żeby można go było przenieść w paragrafy na papier, słowo po słowie, tak aby nie brała w tym udziału moja córka. A Valentine jako osoba zbyt zainteresowana tym testamentem nie powinna wyjaśniać woli mojego ojca, którą ten będzie przecież formułował niejasno. Nie, nie, dał znak sparaliżowany. Jak to? Zdziwił się Villefort. Valentine nie jest tu osobą zainteresowaną? Nie. Drogi panie, odezwał się notariusz, który uradowany ze swojego udziału w tak malowniczym wydarzeniu obiecywał sobie, że porozpowiada o tym na salonach. To, co z początku uważałem za niemożliwe, teraz wydaje mi się niezmiernie łatwe. Spiszemy po prostu tak zwany testament mistyczny, przewidziany i dozwolony przez prawo. Musi być tylko odczytany w obecności 7 świadków. Testator musi go przy nich poświadczyć, a notariusz zamknąć. Będzie to trwało niewiele dłużej niż spisywanie zwykłego testamentu. Wszędzie są te same uświęcone formuły, a szczegółów dostarczy nam stan interesów testatora. Pan także udzielisz nam informacji, przecież kierujesz sprawami majątkowymi testatora.
Aby jednak akt ten był niepodważalny, nadamy mu absolutną autentyczność. Pomoże mi w tym jeden z kolegów, choć tak się raczej nie robi. Będzie asystował mi przy dyktowaniu. No, jesteś pan zadowolony? Notariusz odwrócił się do starca. Tak, odpowiedział Noirtier, promieniejąc z radości, że go zrozumiano. Cóż on ma zrobić? Głowił się Villefort. Wysokie stanowisko, jakie zajmował, wymagało od niego jak największej powściągliwości, a zresztą i tak nie mógł odgadnąć, co zamyśla jego ojciec. Odwrócił się więc, aby posłać po drugiego notariusza. Ale Barrois, który był przy rozmowie, domyślił się, jakie będzie życzenie pana i zdążył już wyjść. Prokurator kazał więc sprowadzić żonę. Po kwadransie wszyscy zgromadzili się już w pokoju sparaliżowanego. Nadszedł także drugi notariusz. Prawnicy porozumieli się w kilku słowach. Odczytali panu Noirtierowi, ogólnikowi, banalny tekst testamentu. Następnie przystąpili do badania władz umysłowych testatora i pierwszy z notariuszy zapytał go: Testament, proszę pana, sporządza się zwykle na czyjąś korzyść. Tak. Czy pan wie mniej więcej, ile może wynosić liczba w pański majątek? Tak. Przesłuchanie to miało w sobie coś uroczystego. Nigdy dotąd walka ducha z materią nie objawiła się tak wyraźnie. Było to widowisko, jeśli nie wzniosłe, jak mieliśmy ochotę powiedzieć, to przynajmniej ciekawe. Wszyscy stali wokół starca. Drugi notariusz siedział przy stole gotów do pisania. Pierwszy stał przed panem Noirtierem i pytał: Pański majątek przekracza zapewne 300 tysięcy franków. Noirtier potwierdził. Czy posiadasz pan 400 tysięcy franków? Nie było odpowiedzi. 500 tysięcy? Nadal brak odpowiedzi. 600 tysięcy, 700, 800, 900? Noirtier przytaknął. Posiadasz pan 900 tysięcy franków? Tak. W nieruchomościach? Nie. W obligacjach? Tak. Masz pan te papiery u siebie? Noirtier spojrzał na Barrois. Sługa wyszedł i po chwili wrócił, trzymając w rękach niewielką szkatułkę. Pozwoli pan, że otworzymy tę szkatułkę? Zapytał notariusz. Tak. Otwarto szkatułkę. W środku były obligacje na 900 tysięcy franków. Pierwszy notariusz podawał kolejno obligacje koledze. Suma wynosiła dokładnie tyle, ile oznajmił Noirtier. No, wszystko w porządku, rzekł notariusz. To oczywiste, że ten pan jest w pełni władz umysłowych. I zwrócił się do sparaliżowanego. Masz pan więc 900 tysięcy franków kapitału. Sposób, w jaki je pan ulokował, musi panu zapewniać 40 tysięcy liwrów renty. Tak. Komu pragnie pan zostawić ten majątek?
O, to nie podlega wątpliwości, wtrąciła pani de Villefort. Pan Noirtier kocha jedynie swoją wnuczkę Valentine. To ona go pielęgnuje od 6 lat. Potrafiła swoimi pilnymi staraniami zjednać nie tylko miłość, ale i wdzięczność dziadka. Jest słuszne, że otrzyma nagrodę za tyle poświęcenia. Oczy Noirtiera zabłysły. Nie dał się oszukać fałszywej aprobacie, jakiej pani de Villefort udzieliła projektom, które mu przypisywała. A więc czy to pannie Valentine de Villefort zapisujesz panowe 900 000 franków? Zapytał notariusz. Wydawało mu się, że zostało mu już tylko umieszczenie takiej klauzuli w testamencie, ale chciał uzyskać potwierdzenie pana Noirtiera w obecności wszystkich świadków tej osobliwej sceny. Valentine cofnęła się i płakała ze spuszczoną głową. Starzec patrzył na nią przez chwilę z głęboką czułością. Następnie odwrócił się do notariusza i zamrugał kilkakrotnie oczyma w bardzo wymowny sposób. No nie? Zdziwił się notariusz. A jak to? To nie pannie Valentine chce pan zapisać cały swój majątek? Nie. Nie pomylił się pan? Zawołał zdziwiony notariusz. Na pewno mówi pan nie? Nie, nie, powtórzył Noirtier. Valentine podniosła głowę. W osłupienie wprawiło ją nie to, że została wydziedziczona, ale to, że wzbudziła w dziadku uczucie, które zazwyczaj dyktuje podobny czyn. Ale Noirtier patrzył na nią tak tkliwie, że zawołała: O mój kochany dziaduniu, widzę, że zabierasz mi tylko swój majątek, ale zostawiasz mi nadal swoje serce. Tak, tak, oczywiście, mówiły oczy sparaliżowanego, a przymknął je z takim wyrazem, że Valentine nie mogła się mylić. Dzięki, dzięki, wyszeptała dziewczyna. Tymczasem w sercu pani de Villefort wzbudziła się nieoczekiwana nadzieja. Podeszła do starca i zapytała. A więc kochany ojciec zapisuje fortunę wnuczkowi Edwardowi? Stary zamrugał oczyma gwałtownie, jakby wyrażał nienawiść. Nie, stwierdził notariusz. A więc obecnemu tu synowi? Nie. Notariusze spojrzeli po sobie osłupiali. Villefort i jego żona poczuli, że się czerwienią. On ze wstydu, ona ze złości. Ale co takiego zrobiliśmy, dziadku? Już nas nie kochasz? Spytała Valentine. Starzec zerknął szybko na syna i synową, po czym zatrzymał pełne ciepła spojrzenie na Valentine. A więc, odezwała się, jeśli mnie kochasz, dziadziu, spróbuj jakoś połączyć tę miłość z tym, co robisz teraz. Znasz mnie, wiesz, że nigdy nie myślałam o twoim majątku, zresztą mam podobno wielką fortunę po matce, nawet zbyt wielką. Wyjaśnij nam, o co ci chodzi. Noirtier utkwił pałający wzrok w ręce Valentine. O moją rękę? Tak. O jej rękę, powtórzyli wszyscy zebrani.
Widzą państwo, że to wszystko zupełnie niepotrzebne. Mój ojciec jest niespełna rozumu, rzekł Villefort. A, rozumiem, wykrzyknęła Valentine. Chodzi o moje małżeństwo, prawda, dziadku? Tak, tak, tak. I z oczu sparaliżowanego wystrzeliły trzy błyskawice. Masz nam za złe ten projekt mariażu, czy tak? Tak. Ależ to niedorzeczność, żachnął się Villefort. Pan daruje, wtrącił notariusz. Ale przeciwnie, wszystko to jest bardzo logiczne, jedno wynika z drugiego. Nie chcesz, dziadku, abym wyszła za pana Franza d'Epineya? Nie, dał znak starzec. I wydziedziczasz pan wnuczkę, zawołał notariusz, bo zawiera małżeństwo, które panu nie odpowiada. Tak. A gdyby nie ten mariaż, byłaby pańską spadkobierczynią? Tak. Zapadło głębokie milczenie. Notariusze naradzali się. Valentin złożyła dłonie i patrzyła na dziadka z uśmiechem pełnym wdzięczności. Villefort przygryzał cienkie wargi. Pani de Villefort nie mogła powstrzymać uczucia radości, które rozjaśniło jej twarz. Ale zdaje mi się, odezwał się Villefort jako pierwszy, przerywając milczenie, że tylko ja mam prawo oceniać korzyści, jakie przemawiają za tym związkiem. Tylko ja rozporządzam ręką mojej córki. Chcę, aby wyszła za pana Franza d'Epineya i tak będzie. Valentin zalała się łzami i osunęła się na fotel. A proszę pana, zwrócił się notariusz do starca, co zamierza pan zrobić ze swoim majątkiem, jeżeli panna Valentin poślubi pana Franza? Starzec nie odpowiedział. Ale zamierza pan nim jakoś rozporządzić, prawda? Tak. Na rzecz kogoś z rodziny? Nie. A więc na rzecz ubogich? Tak. Ale czy pan wie, że prawo zabrania wydziedziczać całkowicie syna? Tak. A więc rozporządzi pan częścią, którą prawo panu pozwala wyłączyć. Noirtier nawet nie drgnął. Chce pan nadal rozporządzić wszystkim? Tak. Ale po pańskiej śmierci testament zostanie zakwestionowany. Nie. Mój ojciec zna mnie dobrze, odezwał się Villefort. Wie, że jego wola będzie dla mnie święta. Prócz tego wie, że na moim stanowisku nie mogę procesować się z ubogimi. Oczy Noirtiera zabłysły triumfalnie. I jaka jest pańska decyzja? Zagadnął Villeforta notariusz. Nic, drogi panie. Mój ojciec już w duchu postanowił, a wiem, że nigdy nie zmienia swoich postanowień. Rezygnuję. Rodzina straci 900 000 franków. Wzbogacą się dzięki nim szpitale, ale nie ustąpię kaprysowi starca i zrobię to, co mi nakazuje sumienie. I Villefort wyszedł wraz z żoną, aby ojciec mógł spisać testament tak, jak sobie tego życzył. Tegoż samego dnia testament został ukończony. Posłano po świadków. Starzec potwierdził testament w ich obecności. Akt zapieczętowano i złożono u pana Deschampsa, notariusza rodziny.